Jestem, jaki jestem i dlatego wiedzą, że to mam. Robię to, co robię, skurwysynu, przybij mi high five.
No cześć, siemaneczko wam wszystkim. Tutaj Cejocik, Ce Jot, przez niektórych też tak mówiony. Gramy dzisiaj na nowym trybie w League of Legends. Na koncie, na którym teraz gram od czasu do czasu. Nie mam czasu grać rankedów, więc tam czasami sobie powbijam trochę levela. Co do konkursu Stajena. Konkurs został zakończony, wygrał ZBWKPL, chyba dobrze mówię nick. Jak nie, to przepraszam. No i tak, z Lola będzie 30 września, ale nie wiem, czy nie przełożę go na 1 października, gdyż będzie to taki dzień, w którym będę miał lepiej to do wszystkiego zrobienia. Więc to jeszcze jak coś, to będzie oddzielne info. Tak, zaczynamy gierkę. Startujemy ze wszystkim. Co by tutaj kupić na start sam? Od razu w Botrka może pójdziemy. Takie itemki, pyk. Bo nie ma tutaj potów? Wow, nie wiedziałem. No dobra. Gramy do 200. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Czy uda nam się to wszystko zrobić. Wygrać może przy okazji. I no, jakoś może to będzie. Interfejs trochę zmniejszymy, czat tak. To już się zaczęło? Lecimy. Nawet nie wiedziałem. Dobra, idziemy naszym Masterem Yi. Naszym prze-OP skurwysynem. Tutaj dawaj na niego, master. O, widzę, że jeszcze mu pomagasz trochę. Wow, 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 wow. Trzeba jednak uciekać. Jezus Maria, chyba już po mnie jest. Zrąbałem. Chciałem mu pomóc, no ale nie wyszło. On ich trochę jest, no ale... No ale dobra, oni zabili. Ktoś pada od nas, Ziggs spadł. No niestety. Musimy przejąć ten punkt. Ja go spróbuję przejąć. Bo za te punkty dostaję właśnie się chyba punkty drużynowe, coś takiego. Spróbuję go jak na faście szybko, szybko, szybko przejąć, żebyśmy go mieli jednak. Dziękujemy. Tak, dostaliśmy 3 punkty. Opa.
Chodź, ty, chodź. Ty już dostałeś. Nie wiem, to mnie zabija, czy nie? Nie. Okej. 3, 2, 1, pyk. Okej. Chciałeś uciec, ale to ci się nie udało. No, to jest master, prawda? To nie potrzebuje jakoś tak mocnego damage'a. Wystarczy, że po prostu... O, spróbujemy go właśnie teraz zabić, tego stworka, bo za niego też się punkty dostaje. No i właśnie. Już go wzięliśmy. Szybko go strasznie wzięliśmy. Teraz weźmę jeszcze punkt na wszelki wypadek, do kolejnych punktów. Tak, no jakoś to na razie idzie. 9 punktów już zdobyłem dla naszej drużyny. Czekam na ulta, żeby było o wiele lepiej grać. Oj, tam się posypało trochę. Spokojnie. Już wam pomagam. Czy zabijemy? O, on zabije. No niestety. Nie pomógł mi za szybko, tak jakbym chciał. No ale nie będę go obwiniał za to. Też moja wina była, nie powinienem tak hardo się w niego wbijać. Więc nie będę miał mu tego także za złe. Ja też popełniłem błąd właśnie teraz. Stwór wstał, tak? Nie, już wstaje. Dobra, ma 2000 życia. Spróbujmy ich zabić i dopiero się na tego stworka wrzucić. Ale najpierw spróbuję to przejąć teraz. No, w krzakach akurat. Czyli będę widział, co jest za mną jak coś. Ok, przejęty. Kolejne punkty dla nas. O, tam Fiora widzę, że się bije z panem stworkiem fajnym. Kogo będzie? O nie. Przeciwna Jinx zabrała nam go. No ale no niestety. O kurna. Dobra, ale no... Niestety. Ja mam botrka, czyli już mają slowa. Więc w ogóle inaczej to wygląda gra, jeżeli ma się slowa. Tak, oni tam są wszyscy. Jest mydło. Oj kurde. No z Rengarem nie chcę się bić na razie. No ale jak na razie to wygrywamy. Mam nadal najwięcej punktów jak na razie widzę przejętych. No ale no niestety trzeba najpierw też poczekać. O! Tego pana tutaj nie widziałem obok mnie.
Czy go zabijemy, czy nie? Okej, zabiłem pana. To mnie nie zabiło. No, zabijcie go. No, Panteon. Dogonicie ją. Ja jej trochę obiłem. Dobra, mam już całego botrka, więc będzie o wiele lepiej. I złożymy sobie do berserkerów. I idziemy. Jest 50 do 32, więc no nie jest tak źle. No tutaj ta Jinx próbuje uciekać i coś jej się to udaje, powiem szczerze. Kurna, kurna, kurna. Mnie nie widzieli tu jeszcze chyba. Dobra, ona padła. On też już. No, jednak ult Fiory. Dobra, ale Ace'a zrobiliśmy. Idźcie teraz to zrobić. I już nam dobrze idzie. Jest 58 do 33, chociaż tutaj wszystko może się zdarzyć oczywiście. 6-4, botrka mam już, więc też będzie dobrze właśnie szło. Teraz budujemy berserkery. Może zdążę, czy nie zdążę? Nie zdążyłem, dobra. Berserkery potem pewno najprawdopodobniej złożymy widmowy tancerz lub kosę. Jak dobrze pójdzie, to też. No i po prostu tutaj próbujemy zabić teraz katę tą. Tutaj próbujemy ich pozabijać znowu. O i nawet się udaje, zobaczcie. 3 trupy mam. Ucieknę im sobie. Żeby to był ace? Nie wiem, czy to był ace, czy nie, ale no powiem wam szczerze, że udało mi się to rozegrać teraz. Widzę, że nie ma tu jak na razie przeciwników, więc ja mogę pozbierać życie i użyć medytacji. No nie powiem, akcja była bardzo dobra. No niestety flasha musiałem zużyć, bo inaczej bym tego na pewno nie przeżył. No ale żyję. Jestem tutaj. Okej, dobra, tutaj widzę Talona. O, chyba nie dam rady. Nie, za duży atak speed już. No na razie z tymi itemkami nie. Kosa miała być teraz. Nie wiem, najpierw to złożę. Dobra, padł. Rengar. O kurde, tam się w nich wbili. No niestety. Może dadzą radę, spróbuję im pomóc jakoś. No coś tam nie pykło im chyba. Ja tutaj widzę tą. Okej. Ten już padł. Dobra, ten jest też mój już. No chodź, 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 gdzie jesteś? Tam nam uciekł.
No, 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 no. Okej, padł. Okej, widzę, że już tutaj do mnie idą, więc nie będę nawet tego przejmował. Tylko spróbujemy uciec po prostu. A nawet może go zrobić. Skoro oni zaczynają, to pomóżmy im. Teamplay, dobra. O, jest, uleczyłem się. Będę teraz mega skurwysynem. Jestem dużym masterem Yi, mam więcej ataku, więc ile, jak to mi fajnie daje rzecz. Ja tam proszę, żeby tutaj teraz mi przyszedł jakiś taki, o, sojusz, ten przeciwnik, żeby móc go rozwalić. Dziękuję bardzo. Tam widzę kolejnych. No jednak jak się jest takim skurwysynem, to... Ach, inna gra w ogóle. Gdzie ty idziesz? Ciebie też złapałem. No niestety, Master oczywiście powiedzą ludzie, że no champ, każdy nim umie grać. Ale powiem wam, że tak naprawdę niewiele osób daje radę sobie grać Masterem. Ponieważ no to jest niby łatwy champion, no ale czy ja wiem, czy tak każdy nim potrafi grać? Ja akurat szczerze wam powiem, że ja uznaję siebie, że nie umiem nim za dobrze grać, bo widziałem o wiele lepszych graczy jako Master Yi, ale no dobrze też, znaczy perfekcyjnie nie gram, ale zagrać zagram nim, żeby pozabijać trochę. Zobaczcie, 17-5, punkty przejmuję, robię dużo rzeczy właśnie, oj, chyba zaraz stracę mojego duszka, dzięki któremu jestem mega skurwysynem, mam dużo rzeczy, bo już coś mi miga, no ale no niestety czasami tak się zdarza, co nie? Chodź, pyk, pyk. Dobra, ten jest już mój. Okej, 2 kile. Oj, dobra. Chodźcie, bo on zaraz będzie chyba. A nie, jeszcze jednak nie. 116 punktów. Spróbujmy jeszcze zrobić tutaj. Tak, apteczkę wezmę, wymedytuję się trochę. AP mam, to pomoże mi trochę z hapsem, ale no nie dużo, ale zawsze to coś. No idą tam. Idziemy, idę, idę. Idę panowie, idę. A, bo on się chyba odnawia dopiero jak ja zginę. A na razie to widzę, że to tak szybko nie nastąpi. No, pyk. O, panie, oni są za słabi dla mnie. Tu się można cofać? Nie, nie można się cofać, okej. Nie wiem, tak mi się wydaje, że on mi się kończy zaraz, czy coś. A, czekajcie, spróbuję to przejąć.
Mam 48 punktów zdobytych, więc jest to dobry wynik bardzo. O, 51 już, gdzie w przeciwnej drużynie najwięcej mają 18. No to... No przyznam, że no dobrze wyszło. Okej, dobra, zginął. Wow, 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 wow. Dobra, dobra, dobra. Nie, ja jednak zginę teraz, no ale... Zobaczcie, ile przeżyłem na tym jednym. Mam już teraz będę miał na kosę właśnie statika. Od razu sobie na to, bo mi się przyda właśnie atak speed i krytyki. 139 do 69, więc w 12 minucie, więc to bardzo dobry czas. Według mnie. No, oczywiście nie grałem za dużo na tym trybie. No ale jeżeli chodzi o Mastera Yi, to moja gra nim jest, no tak jak mówiłem, nieperfekcyjna, lecz pozabijać pozabijam. Tutaj zaraz on się pojawi, ja właśnie chciałem go jeszcze raz zrobić. Więc nie wiem, czy tutaj na nich nie. A dobra, on skacze, no to dobra, to pomogę mu, tak? O kurna, wow, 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 wow. No niestety za mocno jak dla mnie tutaj. Okej, spróbujmy jeszcze raz tutaj zabić ich. No niestety zabili, Ziggs pokonał go. Ma sporo AP teraz już. Nie wyszło nam teraz, ja też źle się wbiłem bardzo. Niepotrzebny był ten flash. Po prostu zrąbaliśmy teraz, można powiedzieć, gdyż niepotrzebnie się wbijaliśmy na tego wykrzeszonego, wyniesionego, przepraszam, wyniesionego, gdy wszyscy żyli po prostu. Można było poczekać, zobaczyć, prawda, co zrobią przeciwnicy, czy są tam, czy nie. Lecz no, my się wbiliśmy, oni teraz zaczynają przyjmować właśnie punkty. Spróbujemy ich tutaj pozabijać, teraz zachodzimy ich z każdej strony. No ale czy to nam się uda, to no ja nie wiem. Ja na pewno zabiję Rengara pewno. Coś mi się tak wydaje, no właśnie. Teraz uciekam, bo no niestety zdjął mi trochę życia, jeszcze nie jestem aż tak OP, żeby brać wszystkich na solo. Trochę się wymedytuję. Przydałby się ult, o i właśnie mamy ulta. Pyk, dziękuję. Dobra, cześć. No gdyby nie oni, to może bym coś jeszcze zdziałał. Ale wyniesiony zginął, dobra. Został pokonany. Więc wszystko dobrze idzie jak na razie. Tak, kupimy sobie to, koniec serii, dobrze, dobrze, tam 154 No. A, czyli za zabójstwo mam jeden punkt, z tego co mi się wydaje. Co tutaj czytam na celach. Zdobycie reliktu 3 punkty, zabicie wyniesionego 5. No jest 158 do 97, więc prowadzenie mamy. No, takie no do stracenia jest. Oczywiście do stracenia może być, ale czy tak szybko to mi się nie wydaje. Na przykład teraz zobaczcie, o. A, zabity został. Niestety ten też już mnie bije. Nie wiem, kosy statika, nie ulta, żeby go zabić. Teraz już mamy widmowy tancerz oczywiście. Złożymy teraz coś jeszcze pod damage, bo no teraz złożyli trochę pancerza, trochę odporności, to wszystko. Więc będzie trochę trudniej oczywiście. Ziggs ma, no powiem szczerze, że dobre staty mam teraz. Jak na taką strzelaninę po prostu. Będziemy teraz po prostu sobie na spokojnie ich spróbować powybijać. Tutaj widzimy już Ziggsa, ja idę już na ulcie. Tam ich zaraz popróbujemy zrobić. Tam za mocno się wbijają strasznie. Spróbujmy zabić Fiorę, bo ona ma mało życia. Źle zrobiłem oczywiście, wiem. Bo nie powinienem bić Fiorę, tylko o... Dobra, zabity został. Panteon zdobył wyniesionego. Spróbuję zdobyć ten punkcik. Czy jak to się nazywa? Relikt. Relikt to się nazywa relikt. Tak, 3 punkty dla drużyny idą za to. I dla mnie mam 62 punkty, na pierwszym miejscu jestem. Więc no idzie mi nawet dobrze. Tutaj widzę ich już. No są. Ja się uleczę. Pozwólcie panowie. Że tak na niecałym życiu nie będę szedł oczywiście. Zobaczcie, oczywiście Fiora zultowała mnie. Zobaczcie, sam, bez takich dobrych itemów, no Master potrafi coś zdziałać, niestety z itemami oczywiście, prawda, na krytyka, na ciosy jest o wiele lepiej, ale zobaczcie, zginąłem ja, ale zabili 4, więc no 5 teraz już zostało nam 9 punktów do zdobycia, czyli tak mi się wydaje, że w 17 minucie powinniśmy już zakończyć tą grę, bo wystarczy, że przyjmiemy 3 relikty i już mamy skończone, gdzie właśnie Ziggs kolejnego bierze, a Talon także. Czyli już mamy, o, właśnie kończymy grę chyba. Tak, skończyliśmy grę. Ja dziękuję Wam za uwagę. To jest miła gierka. Dziękuję bardzo. Cześć.